Cześć, siemanko, witam was serdecznie na kanale Family Graj w Keep Talking i nie wysadź nikogo bombą, w tym przypadku w dzisiejszym odcinku mnie. Jest oczywiście ze mną displaylima, siemaneczko.
Siemanderko. Tym razem ja w bezpiecznej strefie znowuż.
Eee. <laughs> Tak, startujemy, umówiliśmy się, że zrobimy tak, że zacznę sobie od trzech modułów, i to jest minimum w ogóle.
<laughs>
I jak rozbroimy trzy, to przeskakujemy na cztery, jak zrobimy cztery, to przeskakujemy na pięć i tak dalej, i tak dalej. Także startujemy.
I następny odcineczek, kurde, dziesięć, nie?
<laughs>
Ej, wariat, dobra, dajesz, dajesz, panie. Ja jestem zwarty i gotowy na tą bombę dzisiejszą.
Ja mam, mam bombę, na pewno będą kabelki. I są cztery kable. Jest żółty, czerwony, żółty, czarny.
Eee, cztery kable. Jeśli występuje więcej niż jeden czerwony przewód?
Nie.
Nie masz. Eee, jeśli ostatni przewód jest żółty i nie występuje czerwone przewody?
Jest. Występuje.
Dobra, to nie. Eee, jeśli występuje dokładnie jeden niebieski przewód?
Nie.
Nie. Jeśli występuje więcej niż jeden żółty przewód?
<laughs> Tak.
Przetnij ostatni przewód.
Ciach, poszło. Biały przycisk z napisem detonuj.
Dobra, ja, mordo. Dobra, biały przycisk z napisem detonu i już szukamy tutaj takiego, panie. Tutaj dzisiaj jest zwarty i gotowa akcja. Yy, ty, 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 tak, mamy niebieski. Yy, biały wskaźnik w karsie świeci, nie masz.
Szybko, szybko, szybko.
Jeśli bomba ma więcej niż dwa przyciski. A nie ma więcej przycisków? A, no to nie.
Biały przycisk detonuj.
Ej, wiesz co, on jest zachęcający, ja bym go nacisnął.
To ten taki duży.
<laughs>
Tu...
No ja wiem, ja wiem, ale szukam, ale nie ma takiego czegoś, wiesz?
Mordo, prąd mi wyłączyli.
Yy,
Ej!
jak to ci... Jak ci...
No ciemno się zrobiło, dawaj.
Ale nacisnąłeś go?
Nie, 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 dawaj.
Nie, no naciśnij go i potrzymaj.
Długo?
No, jak będziesz miał jedynkę na dowolnej pozycji.
Na pewno? Świeci mi tu na czerwono pasek.
No. No, dobra, dobra, jest, okej. Mordo.
Nie. To nie to.
Jak to nie?
Czer... Nie, biały przycisk z napisem detonuj.
Eee, jeśli bomba ma więcej niż jedną baterię i napis brzmi detonuj. Naciśnij i natychmiast puść.
Nie, no ma dwie baterie.
No to nie mam więcej niż zadetonuj. Jeśli przycisk jest biały i wskaźnik kar się świeci.
No, więcej niż jedną baterię? Jeśli ma więcej niż jedną baterię, naciśnij natychmiast puść. Tak jest napisane?
Jeśli ma jedną baterię. Wie- więcej niż jedną, tak.
Powiedziałeś więcej niż jedną baterię.
Naciśnij natychmiast puść.
No to ma dwie baterie.
No, no to naciśnij puść. Natychmiast.
A ty kazałeś mi przytrzymać najpierw.
No bo i na innej byłem ty, na innym przycisku byłem.
<laughs> Dobra, i z tyłu mam te kabelki z diodami nad nimi. <laughs>
Kabelki z diodami. Dobra, to jeszcze tego nie mieliśmy. Lecę, lecę, panie.
Budzik.
Dobra, jestem. Skomplikowane przewody. E, spójrz na każdy przewód. Nad przewodem znajduje się dioda L E D, a pod przewodem miejsce na symbol gwiazdka.
Tak.
Pod przewodami na dole. Masz gwiazdki?
Coś tam jest. Nie, mam jakieś taśmy, no.
Na symbol, dobra. Dla każdej kombinacji przewodu L E D Użyj diagramu. Dobra, to ja mam tutaj swój diagram. Każdy przewód może być w paski w wielu kolorach.
Mordko szybciej.
Okej, panie, będzie takie kurde, no ta instrukcja.
Dwie, dwa dwadzieścia.
<clears throat> Jaki masz przewód?
Mam, pierwszy mam biały.
Gruby, biały, ale dobra, ale jaki on jest? Przerywany, ciągły, kropkowany?
Cały biały. Cały biały.
Czyli calutki.
Cały biały.
Eee, a literka obok niego jakaś?
Nie ma.
A dioda?
Świeci.
Powiem ci, że to jest strasznie zakręcone.
<laughs>
Do każdej kombinacji przewód L E D symbol użyj diagramu Venna widocznego poniżej, by zdecydować, czy przewód należy przeciąć lub nie.
Mordo, minuta czterdzieści.
No ja wiem, ale panie, to się nie da tak. To jest taka, to jest ciężka instrukcja, <laughs> panie.
Nie, żebym wywierał presję. Szybciej! <laughs> Też jest biały, to jest identyczny.
Dawaj następne. Wrócimy. Ale nie, dawaj następny diagram, panie, cały. Jedziemy.
Nie mam, mam tylko to.
A, to, to jest ostatni twój diagram, byśmy dwa zrobili. No to już szybko myśli, to włączam, panie, tysiąc czterysta I Q. <laughs>
Minuta piętnaście. Włącz chociaż osiemdziesiąt.
Ale dobra, ale gdzie ten biały ci leci?
<laughs> Dawaj.
Z diody do czego ci leci? Po prostu w dół.
No na dół.
Okej, do gwiazdki, tak jakby.
Nie mam tu żadnej gwiazdki, mam tu plastry jakieś.
Przewód czerwony, przewód niebieski, ma symbol gwiazdkę, świeci się L E D. Literka P N S R B.
Świeci się L E D.
Masz jakieś literki tam?
Nie, nie mam tu żadnych liter, panie.
Dobra, to panie ma tak, zobacz załącznik B, zobacz załącznik C. Gdzie to są załączniki na dole?
<laughs>
<laughs>
Ja pierdzielę.
Dobra, jest załącznik B. Rozpoznawanie baterii.
Wybuchnę. Pół minuty.
Jaką masz baterię, panie? Masz małe paluszki, czyli masz baterię A A, dobra.
Tak.
A załącznik C? Rozpoznawanie portów, porty cyfrowe, obwody, bomby. To takie to, po co te, te rozpoznawanie? Panie, tutaj co ta instrukcja jest zepsuta.
Port jakby taki stary monitoro, do monitoru, takie monitora.
<laughs> D V stary, czyli taki szeregowy zwykły.
No. Tak, chyba tak.
No ale to co, co mi to da?
Dobra, mordo. Żegnaj.
Żegnaj.
Pamiętaj, że chciałbym na grobie. Nie zdążyłem powiedzieć, wybuchłem.
Adie, monsieur. Adie, monsieur.
<laughs> Nawet trzech nie zrobili.
<laughs>
Mnie się nie da ustawić.
Ale to jest ciężki diagram, ci powiem. I to bardzo ciężki, bo to są skomplikowane przewody, chciałem ci zauważyć. <laughs>
<laughs> Dobra, bierę, startuję kolejną. Czy znowu z trzech, bo nie udało się pobić.
Bo ty musisz, bo ty musisz mieć tam symbol, panie, wiesz?
<clears throat>
Bo mi się wydaje, że pod przewodem miałeś symbol i to musiałeś mieć jakiś.
Wiesz, ile jest maksymalnie modułów?
Wiem, jedenaście chyba.
jedenaście. A minimalny czas jest, panie, pół minuty.
<laughs> jedenaście i pół minuty, to życzę powodzenia.
<laughs> A maksymalny czas to dziesięć minut. No dobra, biorę pięć i trzy minuty.
<laughs> Może zagrajmy na sześć. <laughs>
Nie, lecimy. pięć minut, trzy moduły, startuję.
Tak jest.
Ech.
Daj mi przeżyć tym razem święta w tym miesiącu.
Bardziej... Na... <coughs> Damy radę. Do Mikołaja może dożyjesz.
O panie, tego nie robiliśmy.
No, dawaj, mordo.
O shit, mam Simon Mówi, skomplikowane przedmioty i takie coś, że mam ekranik z jedynką i pod tym mam cztery cyfry. cztery, dwa, trzy, jeden.
Okej, dobra, to lecimy od Simona najpierw. Jaki, jak, co ci miga?
<laughs>
<laughs> Najłatwiejsze.
Czekaj, ale za parzyste nie pa... Nie, nie parzyste. Yy, nic mi nie miga.
Co ci miga? Czekaj chwilę, na Simonie ci będzie migać coś.
Niebieski.
Niebieski. Eee, jak miga niebieski i brak pomyłek, to czerwony po niebieskim.
Ale najpierw zobacz, czy mam spółgłoskę, czy nie.
Ale ja tego czekam. A jeśli numer seryjny zawiera samogłoskę?
Samogłoski nie zawieram.
Okej. Nie zawiera samogłosek. Okej, dobra, no to żółty w takim razie.
Żółty.
Git?
Muszę poczekać, aż mi się ten niebieski pokaże. Dobra, żółty.
Ta, a już zrobię...
Jest, dalej.
Dobra, dobra.
Niebieski.
Eee, niebieski, żółty miga.
Zielony. Nie, niebieski, zielony miga.
Niebieski, zielony miga.
Tak.
A, okej, czekaj, ale gdzie to, tu, gdzie ja mam tutaj zobaczyć dalej?
No zobacz, co jest po zielonym bez pomyłki.
A, okej, bezpośrednio po zielonym od razu. Eee, bez pomyłek zielone.
Niebieski, zielony. <laughs> Chyba znowu wybuchnę. Zielony?
Zadzia- Ta.
Nie.
No jak nie?
Już mam jedną pomyłkę.
Zie- A, no, no to po zielonym z jedną pomyłką teraz będzie żółty.
Niebieski, zielony. Niebieski, zielony, żółty. Błąd. Ja muszę ten swój żółty dać też między tym? Nie rozumiem.
Nie, musi przejść niebieski, zielony, żółty.
Mam dwa pomysły. No to dawałem żółty i mi nie zalicza.
No to coś dziwnego to jest, panie, jak to działa?
Teraz mam dwie pomyłki, niebieski, zielony.
No tak, bo to trzeba powtarzać tę sekwencję używając tabeli mapowania i ty, panie, będziesz musiał nacisnąć...
Swoje. Czyli żółty jak dawałem.
Tak, to będziesz musiał nacisnąć znowu chyba żółty.
Dobra, teraz mam dwie, mam dwie pomyłki po zielonym.
<clears throat> No to dobra, no ale po zielonym ja mam napisane, że musi być niebieski teraz na dwóch pomyłkach, ale ty musisz chyba nacisnąć teraz yy, najpierw żółty, a później niebieski.
Żółty najpierw. Dobra, mordo, jebło.
Czyli nie, czyli nadal nie.
<laughs> Nacisnąłem żółty.
No, no, to, to coś nie tak.
Powinienem pewnie żółty po dwóch pomyłkach kliknąć.
<clears throat> Coś tu jest nie tak, panie.
Powód eksplozji. Simon mówi. Kabum!
Coś tu jest nie tak, coś tu jest nie tak, coś my tu chyba nie rozumiemy za dobrze.
Dobra, do, metodą prób i błędów nauczymy się. Startuję kolejny, ostatni mecz na dzisiejszy odcinek. Weź, weź głęboki wdech, panie.
Tak.
Ja założę tą swoją zbroję saperską.
Tak jest.
Wypuszczę bąka lewą stroną.
Tak jest.
Dobra, wchodzę. Jedziemy.
Na jednym wdechu, panie, spróbuj.
Rozdupcmy tą bombę.
Na jednym wdechu.
<laughs> Powiem ci, kiedy możesz wypuścić.
Szybciej się uduszę. <laughs>
<laughs>
Dobra, będą te cyferki znowu. Będą skomplikowane.
Cyferki, jakie cyferki?
O, shit. No mam taki monitorek. Jest jedynka. I pod tym mam cztery cyfry. jeden, dwa, trzy, cztery. Klawisze jakby z cyframi, no.
Okej, dobra, no, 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 no. Odnośnie pamięci, no dobra. E, mogę czytać to. Naciśnij prawidłowy przycisk.
Czyli to co się mi wyświetla, czy co?
<laughs> By przejść do kolejnego. E, czekaj, e, nie, ukończ wszystkie etapy. Dobra, bo to instrukcja, czekaj. <laughs> E, przyciski są numerowane od lewej do prawej. I teraz tak, jeśli na wyświetlaczu jest jedynka, jak, jaki masz cyfrę na wyświetlaczu? Ten duży?
Jedynka.
Jedynka. E, naciśnij przycisk na drugiej pozycji.
Dwa. No.
Dobra.
Poszło.
E, dobra, wyświetliło się coś innego?
Tak, jedynka i zmieniły się cyfry na dole.
E, naciśnij przycisk z cyfrą cztery. Czekaj, bo nadal masz jedynkę tam, nie?
Dobrze jest.
Dobra, dobra.
Teraz mam czwórkę.
Jedziemy dalej. Teraz masz czwórkę. Naciśnij przycisk z cyfrą cztery.
Dobrze, dalej.
Dalej.
Poczekaj. Cyfra jeden.
Cyfra. E, naciśnij przycisk na tej samej pozycji, co w etapie pierwszym, czyli e, na pozycji drugiej.
Dwójka była. Na tej samej pozycji.
Na drugiej pozycji, tak.
Hmm, to była jedynka, no. Znaczy była dwójka, ale na jedynce, no.
Ta, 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 no.
Ostatnia, trójka.
E, naciśnij przycisk z tą samą cyfrą, co w czwartym etapie. A w czwartym etapie mieliśmy pozycję drugą.
Czwarty etap był przed chwilą. Cyfra była jeden na drugiej pozycji.
Nie, drugą pozycję. No, na drugą pozycję.
Cyfrę mam, z cyfrą, nie z pozycją. Przeczytaj jeszcze raz.
Nie, po... tylko drugą pozycję masz nacisnąć. Tam nie ma znaczenia już cyfra.
Nie, co mam nacisnąć? Przeczytaj mi dobrze punkt. Trójka.
E, naciśnij przycisk z tą samą cyfrą, co w etapie czwartym.
No, z tą samą cyfrą, nie pozycją.
No tak, ale... Okej, dobra, dobra.
Tą samą cyfrą.
A pamiętasz, co miałeś?
Cyfrę jeden mam na czwartej pozycji, tak. Miałem jedynkę.
Dobra. Dobra, to naciskaj.
Dobra, jest zaliczone. Następne.
<clears throat> Okej.
<clears throat> Mam te skomplikowane kable albo tą ścieżkę.
Czytanie ze zrozumieniem. Jaką ścieżkę?
No tą, że mam doprowadzić biały punkt. Dobra.
A dobra, to dajmy tą ścieżkę. Dawaj tą ścieżkę.
Ja jestem na samym dole, czyli ostatni rząd. Raz, dwa, trzy, czwarta kolumna.
Ty mi musisz najpierw powiedzieć kropki na razie musisz mi powiedzieć, nie?
To czwarta kolumna, to, a kropka biała to jest e, przedostatnia kolumna po prawej stronie.
No. Znaczy musisz mi te dwie powiedzieć. Dwie, dwie kropki musisz mi najpierw powiedzieć, nie?
Kurwa, no to ci mówię, że czerwony trójkąt to jest raz, dwa, trzy, czwarta kolumna.
No.
E, ostatni.
No. Ostatni. Czwarta kolumna, ostatni.
W czwartej kolumnie na samym dole. Czekaj, budzik mi napierdziela.
Dobra. I później będziesz miał jakby w piątej kolumnie trzeci.
Raz, dwa, trzy. Co w piątej kolumnie? Raz, dwa, trzy, cztery.
No kolejny ten kropkę.
Tak, w piątej kolumnie trzeci, no.
Dobra, to mam diagram.
Czy w dół?
Dobra, mam diagram. <clears throat> Teraz musisz powiedzieć biały punkt.
Biały punkt jest też w piątej kolumnie.
Białe światełko, no.
W białej kolumnie yy, pierwszy.
No.
W piątej kolumnie pierwszy.
Pierwszy. Dobra. I czerwony gdzie jest?
Yy, w czwartej kolumnie ostatni.
W tamtym samym miejscu co światełko?
Trójkącik? Tak, jest w tym samym punkcie co zielona obwódka pierwsza.
Okej, dobra, no to panie w dół. Z moich obliczeń.
No.
Lewo. Do samego końca w lewo.
No. No.
Raz w dół.
No.
W prawo.
No.
Raz w dół.
No.
Dwa razy w prawo.
No.
Raz w dół.
No.
Dwa razy w lewo.
Czujesz to napięcie? No.
Raz w dół.
<laughs>
I dwa razy w prawo. I powinien być.
Jestem na trójkącie, no.
Dobra. I tam trzeba coś nacisnąć?
Nie, już się zaświeciło zielone, czyli zaliczone.
Dobra.
Dobra, minuta i te skomplikowane kable.
Dobra jest. <coughs> Kurde, jakie skomplikowane kable.
E, mam, no mam tak, mam czerwony kabelek, wszystkie diody się nie świecą.
A, znowu te przewody.
Mam czerwony kabelek, który wchodzi do literki K, albo to jest gwiazdka jakaś. Nie wie. Dawaj, pięćdziesiąt sekund.
Wszystkie diody się nie świecą, tak? Dobra, i masz czerwony kabelek, on wchodzi do czego?
Wszystkie się nie świecą. Do X, do, do gwiazdki. Zapełnionej gwiazdki całej.
Do gwiazdki. Ale jaki jest ten przewód? Przerywany jakiś? Czyli...
No wygięty, ale cały.
Panie, to tutaj tak nie ma takich opisów takich czegoś.
Czerwony przewód, cały czerwony.
No ja widzę, ale ja nie mam. U mnie przewód jest czerwony, przerywany powinien być.
Dobra, niech będzie.
<laughs>
Jest przerywany, co mam zrobić?
No nadal nic, bo ja muszę, nie mam jakby z, słów, wiesz, do tego. Czy masz tam jakieś cyfer?
Przeciąłem, dobra, następny mam niebieski. Biało-niebieski. I nie ma żadnych cyfr.
Przeciąłeś, to znaczy, że dobrze zrobiłeś.
No, nie wybuchło, bo błąd nie wyskoczył. Dawaj dalej.
<laughs> Okej.
Jest, panie, dziesięć sekund.
Okay. Nie, panie, kurde, ja nie wiem.
Dobra, tnę wszystkie czerwone i tnę biały.
<laughs> Ja to...
Ty, zgadłem! <laughs> Intuicyjnie!
<laughs> Amba, Fatima, kurde, przeżył. <laughs>
Przeciąłem dwa czerwone i biały.
Dobry ziom i wyszło, tak?
<laughs> Udało się.
Kurde.
Ale fartem.
Ale, ale dlaczego to można miało się przeciąć? Ja nie kumam tych diagramów w ogóle.
Dobrą mam intuicję, panie.
Ty musiałbyś to zobaczyć, wiesz?
Szósty zmysł.
<laughs>
<laughs> Wiem, no jak będziesz ty robił, to zobaczę. O, ale fartem mi się udało. Spoko. <laughs> Dobra. E, to tyle w dzisiejszym odcinku. Akuracik, patrz, prawie piętnaście minut wyszło.
Ależ ten wariat, udało mu się.
Rozbrojona, trzy moduły, pięć minut. Pozostały czas sześć sekund, <laughs> siedemdziesiąt dziewięć setnych. <laughs> Dobra.
No ho, ho.
To cóż, dziękujemy wam za, dziś, za dzisiejszy odcineczek.
Gratuluję.
Mam nadzieję, że się świetnie bawiliście. My się bawimy wybornie jak na razie przy tym.
No bardzo, super, no.
No. To cóż, do, do następnego.
Elegancja.
Oczywiście zapraszam was też na odcinek do displaylima, na kanał displaylima, jest w polecanych u mnie na kanale i kolejny odcinek zapewne też pojawi się u niego. Będziemy się starali tak naprzemiennie wam to publikować. Także trzymajcie się cieplutko i do następnego. Kabum!
Trzymajcie się.